Siemanko! W końcu! Źle! Słuchajcie, przedstawię wam dzisiaj, nie wiem jak będzie słychać, bo deszcz pada. Yucca rostrata. Będę wstawiał też zdjęcia, tak jak zrobiłem z wczorajszym filmem, że pokazywałem po kolei mniej więcej, jak sobie, sobie rósł granat z pestki. Po kolei etapy. Teraz tak, data produkcji tego albo dwa tysiące ósmy, albo dwa tysiące dziewiąty. W dwa tysiące dziesiątym, ja zdjęcia będę wam poka- pokazywał mniej więcej datami. Wpadła mi do wody w piwnicy. Pamiętam, że była jakaś taka lekka powódź, powiedzmy, miałem tyle piwnicy wody. W ogóle to się nagrywa? Musi się nagrywać. Ale odbiła z boku rostratka. Pokażę wam pięć za niedługo. I teraz tak, pewnie ziemia się interesujecie. Ziemia. Ziemia to tak, jak miałem ziemię z dziadem, chyba ziemia mastera, albo jeszcze nie miałem. Obornik krowi, nawóz to krystolan pomarańczowy, czerwony, Mila Jara sypałem. Co dałem Juce żyła. Także Juka tak, no nie ma jakichś tam wymagań. Nie wiadomo jakich. Ogólnie to jest ziemia przepuszczalna, z korzeniami wyrwałem, widzicie? Coś takiego. Lekka taka dosyć. No i w tym roku jednak trafi do gruntu, tylko że jeszcze nie wiem, w którym miejscu. No bo zobaczcie, jaki to już jest kaban. Czyli powiedzmy stawiamy datę dwa tysiące dziewiąty. Mamy dwa tysiące dwudziesty, no to około powiedzmy jedenastu lat, nie? Z nasionka. Zobaczcie, ile to czekania. Na dzień dzisiejszy w życiu bym nie wysiał z nasiona. Zobaczcie, ile to jest, jeszcze raz przypominam, lat czekania. Plus jeden problem z tym, że no prawie mi zdechła. Tak samo jak Rigida. Te zdjęcie na początku malutkie, to porównawczo on identycznie wyglądała, tylko to było zdjęcie Rigidy. Ale to mówię, to dla porównania dodałem. Yy, zaraz wam pokażę tą Rigidę. To jest, one były tak samo wysiewane. O, tutaj jest, tylko że ta jest słabiej się trzyma, w ogóle jest słabo odporna. Minus siedem, osiem i już po Rigidzie jest. Także Yucca rostrata to naprawdę można polecać śmiało, jest odporna. Ona tutaj stoi z palmami w szklarni nieogrzewanej. Zobaczcie, jak już pień ma ładny.
W szklarni nieogrzewanej, bo po minus jeden, mówię już nieraz mówiłem, było po parę razy. W ogóle to ma strasznie sucho. Teraz nie wiem. Chyba ją podleję, mimo że jest... Ile stopni? Plus cztery stopnie. Czekajcie, wiadro jakieś. Po węglu. Kurde, deszcz pada. A nie, jest konewka. Konewkę mamy. No, chociaż trochę ją podlać, kurde, bo... Kiedyś w piwnicy, pamiętam, trzymałem ją ogólnie, jakby były większe mrozy, to by stała w piwnicy. Tak chowałem po prostu jak po minus, powiedzmy minus siedem było. Ona wtedy była chowana. No ale... No już minęło tyle lat i powiem wam, że ciężko ją zabić, naprawdę. Jak przeschnie mocno ziemia, nic się nie stanie, a jak już za długo będzie sucha, to zaczną schnąć szybko igły i to widać wtedy. Pewnego roku to mi bardzo dużo już z góry zaczęło wysychać. To są sznurki po pomidorach, jakby kogoś wkurzały. Tak więc śmiało, proszę ja was. Tak jak mówię, ja jakbym miał teraz to tylko kupować. Z tego co wiem, jak będą większe mrozy i zima, trzeba zrobić dach, który nie przemaka i nie leci jej na łeb. Ona już jest na pewno uodporniona na jakieś tam temperatury, no bo jednak trochę, no trochę latek już ma. No i nie jest to demon prędkości wzrostu jak na jedenaście lat. Zresztą widzieliście ze mną. No ale jest piękna, no jest inna. Ona się bardziej wybarwi w sezonie, tak bardzo mocno niebiesko, czy tam jasno niebiesko. Zauważyłem, że to jest daktylowiec kanaryjski, jeszcze nie wiem co z nim. Zauważyłem, że juka w zimę troszkę, znaczy dużo traci barwy, ale rostrata tak nie traci barwy. Zobaczcie, jakie ma piękne. No i wiadomo, jakieś plamy od wilgoci czy co, ale żyje. Nie podlewam, bo jedną straciłem przez... Kurde, ale jaja. Patrzcie, pomidory zgniłe nad nią wiszą. Straciłem przez za duże przelewanie. Miałem ją przesadzić w tamtym roku i tak... Zobaczcie, jaka lipa. Ale ja to ogarnę, ona bynajmniej żyje. Dobra, miało być o rostracie. Tak więc taka historia, proszę jak was. No coś pięknego. To na koniec jeszcze pykniemy ładne zdjęcia. Na razie ho.